Witaj na moim kanale, Janusz Danielczyk, fizjoterapeuta z pasją. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci efekt zdrowotny leczenia bólów kręgosłupa u 67-letniej Ani. Doskonale pamiętam, jak jeszcze niedawno ta Ania ledwo co chodziła z powodu bólów kręgosłupa. Na początku była tak słaba, że kiedy leżała, to w pozycji leżącej nie była w stanie nawet oderwać pleców od podłoża, ażeby przejść z pozycji leżącej do siadu. Dziś jest zupełnie inna, nie do poznania. Narzędzia, jakie zastosowałem do leczenia bólów kręgosłupa Ani, były następujące. Najpierw zastosowałem swój masaż leczniczy rozluźniający. Następnie przygotowałem ciało Ani kondycyjnie i ruchowo do tego, żeby mogła bezpiecznie wykonywać ćwiczenia z tej książeczki mojej Stop Dolegliwościom Kręgosłupa. Link do tej książeczki jest poniżej w opisie filmu. Ania ćwiczyła średnio 6 razy w tygodniu. 2 razy w tygodniu Ania ćwiczyła bezpośrednio pod moją opieką, natomiast pozostałe 4 razy w tygodniu Ania ćwiczyła samodzielnie według moich zaleceń. Kiedy Ania już opanowała ćwiczenia z mojej książeczki Stop Dolegliwościom Kręgosłupa, zacząłem jej dodawać inne, trudniejsze ćwiczenia. W efekcie końcowym dziś z największą przyjemnością przedstawiam Państwu Anię, która wykonuje brzuszki w wersji bardzo trudnej. Są to brzuszki w wersji scyzoryka. Przy okazji proszę zauważyć, że ćwiczenia i terapia ruchem wcale nie muszą być ani trudne, ani nudne. Proszę zobaczyć. Proszę Państwa, terapia kręgosłupa naszej słynnej Ani. Cyk, i scyzorykiem go, tak, i scyzoryk, świetnie, bardzo dobrze. 67 lat, proszę Państwa, a rusza się jak osiemnastka. <laughs> Jak samopoczucie?
Super!
Super, kręgosłup zdrowy?
Bardzo zdrowy.
Zdrowy, super, świetnie, żeby było nie ma.
Tak mnie rozbawiłeś.
<laughs> Dobrze. Jeżeli ten film i te efekty zdrowotne Ani były dla Ciebie jakoś inspiracją, dowiedziałeś się czegoś nowego, zachęciłeś się do dalszej pracy nad sobą, to łapka w górę i zapraszam do subskrypcji kanału oraz do własnej praktyki regularnych ćwiczeń dla własnego zdrowia.